Medytacja dwudziesta druga. O Bazylice Niebiańskiej na Gargano. Przedstawia ksiądz Krzysztof Pelc.
W piątym wieku po narodzeniu Chrystusa, w roku czterysta dziewięćdziesiątym, na gargańskich wzgórzach zaginął przepiękny byk. Należał on do bogatego dowódcy wojsk o imieniu Elvio Emanuel. Po długotrwałym przeczesywaniu okolicznych miasteczek właściciel znalazł wreszcie zwierzę, które klęczało przed znajdującą się na szczycie góry grotą. Zniecierpliwiony Elvio wystrzelił do zwierzęcia z łuku. Strzała jednak zawróciła, raniąc strzelającego. Dowodzącemu na co dzień wojskiem mężczyźnie ciężko było uwierzyć w to, co zobaczył. Poprosił więc o pomoc lokalnego biskupa, był nim błogosławiony Wawrzyniec, który zarządził w mieście przez trzy dni post i modlitwę. Pod koniec ostatniego dnia pokuty biskupowi ukazał się anioł, mówiąc: ja jestem Archanioł Michał, stojący przed obliczem Boga. Grota jest mnie poświęcona, ja jestem jej strażnikiem. Tam, gdzie otwiera się skała, będą przebaczane grzechy ludzkie. Modlitwy, które będziecie tu zanosić do Boga, zostaną wysłuchane. Miecz świętego Michała Archanioła. W dzisiejszych czasach, kiedy swój renesans przeżywa droga świętego Jakuba, Camino de Santiago, niewiele osób ma świadomość, że w średniowieczu jednym z najbardziej uczęszczanych szlaków była pielgrzymka śladami sanktuariów świętego Michała Archanioła. Pątnicy pokonywali wówczas dwa tysiące kilometrów, odwiedzając sanktuaria znajdujące się na terenie dzisiejszej Francji oraz Włoch. Pielgrzymi swą wędrówkę rozpoczynali w Mont Saint-Michel na wybrzeżu Normandii. W połowie drogi nawiedzali sanktuarium Sacra na północy Italii, by ostatecznie dotrzeć do najbardziej znanego miejsca objawień Archanioła we włoskim Gargano. Z czasem zauważono, że miecz świętego Michała, zwany też linią, można wydłużyć o dwa kolejne sanktuaria, Saint Michael's Mount w Anglii oraz klasztor Archanioła Michała Parnomitis na należącej do Grecji wyspie Symi. Do wymienionych pięciu miejsc kultu dołączono jeszcze dwa średniowieczne klasztory, jeden w Irlandii oraz jeden w Izraelu, Stella Maris. W ten sposób połączone sanktuaria poświęcone świętemu Michałowi Archaniołowi utworzyły linię niemal idealnie prostą, sięgającą od Irlandii aż do Izraela. Ta tajemnicza linia świętego Michała Archanioła według legendy odzwierciedla uderzenie miecza.
którym zadał on cios diabłu, by strącić go do piekieł. Stało się to po tym, jak odbyli oni apokaliptyczną walkę w niebiosach. Większość sanktuariów położona została na skalistej, trudno dostępnej górze. Według podań niektóre z przybytków znaczone są szczególną obecnością księcia aniołów. W Wielkiej Brytanii w piątym wieku święty Michał objawił się rybakom, ratując ich przed niechybną śmiercią w morzu. Trzy wieki później we Francji ukazał się biskupowi Aubertowi, prosząc go o wybudowanie kaplicy. Podobnie było we włoskiej Sakrii, gdzie na polecenie Archanioła wzniesienia kościoła na górze podjął się bardzo oddany pogromca duchów piekielnych pustelnik Jean Vincent. I choć trudno nie oddać chwały tym miejscom, zwłaszcza że dwa ostatnie stały się siedzibami zakonu benedyktów i odegrały znaczącą rolę na kształt chrześcijańskiej Europy, to jednak żadne z powyższych nie odegrało tak znaczącej roli w życiu Kościoła, jak sanktuarium na górze Gargano. We Włoszech w miejscowości Monte San Angelo znajduje się obecnie najsłynniejsze sanktuarium świętego Michała Archanioła. Początki jego sięgają końca piątego i pierwszych dziesięcioleci szóstego wieku. Najstarsze źródła pisane świadczą o starożytności tego miejsca. Hagiograficzne dzieło pod tytułem Liber de Apparitione Sancti Michaelis in Monte Gargano opowiada nam o początkach sanktuarium. Żył w tym mieście pewien bogaty mąż o imieniu Gargano. W następstwie rzeczy góra od niego, od jego imienia przybrała swą nazwę. Podczas gdy jego stada pasały się tu i tam, na zboczach urwistej góry jeden byk, który gardził obecnością innych zwierząt i zwykł oddalać się i powracać samotnie od stada, nie powracał długi czas do stajni. Właściciel wyprawił liczne sługi, by przeszukali wszystkie miejsca trudno dostępne. W końcu odnalazł go na szczycie góry przed pewną grotą. Opanowany złością, że zwierzę błąkało się samotnie, wziąwszy łuk, próbował ugodzić go zatrutą strzałą. Ta jednak, kierowana podmuchem wiatru, ugodziła jego samego, który ją wypuścił. Wstrząśnięty tym wydarzeniem, udał się do biskupa Lorenzo Majorano, który wysłuchawszy jego niezwykłej opowieści zarządził trzy dni modlitwy i postu. Pod koniec trzeciego dnia biskupowi objawił się święty Michał Archanioł i tak do niego przemówił.
Uczyniłeś dobrze, pytając Boga o to, co było ukryte przed ludźmi. Cud! Człowiek został ugodzony przez własną strzałę, aby było wiadome, że wszystko, co dzieje się, jest z mojej woli. Ja jestem Archanioł Michał i jestem zawsze w obecności Boga. Grota jest mnie poświęcona. I ponieważ zdecydowałem ochraniać na ziemi to miejsce i jego mieszkańców, chciałem poświadczyć w ten sposób, że jestem w nim obecny i nad wszystkim, co się dzieje, czuwam i strzegę. Tam, gdzie skała otwiera się na oścież, mogą być przebaczone ludzkie grzechy. To, co tu będzie proszone w modlitwie, zostanie wysłuchane. Dlatego idź na górę i przeznacz grotę do kultu chrześcijańskiego. Ponieważ góra ta była trudno dostępna, a ponadto była miejscem pogańskich kultów, biskup wahał się przed wypełnieniem polecenia Archanioła. Bitwa i drugie objawienie. Drugie objawienie świętego Michała, zwane epizodem zwycięstwa, tradycyjnie datowane jest na rok czterysta dziewięćdziesiąty drugi. Naukowcy jednak odnoszą to wydarzenie do bitwy pomiędzy Bizantyńczykami a Longobardami w latach sześćset sześćdziesiąt dwa do sześćset sześćdziesiąt trzy. Grecy zaatakowali sanktuarium na Gargano, w obronie którego wystąpił książę Benewentu Grimoaldo pierwszy. I oto tej samej nocy, która poprzedzała dzień bitwy, święty Michał objawia się wizji biskupowi i oznajmia, że modlitwy zostały wysłuchane, obiecuje być obecny i przestrzega, że stanie do walki o czwartej godzinie dnia. Bitwa, której towarzyszyły trzęsienia ziemi, pioruny i błyskawice, zakończyła się zwycięstwem Grimoalda. Zwycięstwo było tak odniesione, jak zostało opisane przez świętego Michała. Miało być to miejsce ósmego maja. W konsekwencji dzień ten stał się Dies Festus, dniem świątecznym na górze Gargano i obchodzony jest obecnie w Kościele katolickim jako święto rocznicy objawień świętego Michała Archanioła. Ponadto zwycięstwo to usankcjonowało kult świętego Anioła wśród Longobardów. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.